No cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. W takim razie, jeżeli kliknęliście w ten film, jesteście bardzo ciekawi tego, jak wyszłam z redukcji, jak przestać liczyć kalorie, jak przestać się zamartwiać, jak utrzymać wagę, bo to jest właśnie priorytet tego filmu. Generalnie, słuchajcie, zacznijmy sobie od początku, podzielmy to na segmenty, tak jak było w przypadku filmu Jak schudłam 20 kilo. Pogadamy sobie o tym, co jest według mnie dosyć rzadko poruszaną kwestią właściwie, czyli właśnie jak przestać liczyć te kalorie, czy nie przytyję, czy przytyję, czy w ogóle jest to możliwe, czy trzeba całe życie liczyć kalorie. Nie. Ja to zrobiłam i udowodnię Ci, że nie trzeba całe życie liczyć kalorii. Segment pierwszy. Co to znaczy wyjść w ogóle z redukcji? Pierwsze co robisz, to myślisz, ej, usuwać aplikację do liczenia kalorii, czy nie? Ja tej aplikacji absolutnie nie usunęłam. Stwierdziłam, że nie ma co po prostu usuwać tej aplikacji. Nie ma co. Dlaczego? Dlatego, że jest całkiem dużo produktów, których jeszcze nie wiemy, ile mają kalorii. Słuchajcie, i z moim przypadkiem było tak, że ja gdzieś tam 7 miesięcy liczyłam te kalorie, 7 miesięcy na tej redukcji byłam. Dlatego tak samo wiem już, co ile ma kalorii, mniej więcej. Wiem, że jedno jajko ma tyle, wiem, że ogórek ma tyle, wiem, że ma to tyle. Wiem, że nie wiem, gotowy spód do pizzy, który często używałam, ma tyle i tyle. Czy nadal właśnie ta apka ma być? Tak, uważam, że tak, bo jeżeli mamy chęć poznać czegoś kalorykę, to jak najbardziej niech ona sobie będzie ta aplikacja. Rezygnujemy tylko i wyłącznie z zapisywania fitatu całościowego dnia. I jak to zrobić? Wiem, że tutaj głowa może parować, wiem, że może o Boże, zjadłam za dużo, o Boże, o nie. Na luziku, słuchajcie, na luziku. Czyli zaczynasz właściwie od tego, żeby przestać wpisywać do fitatu konkretnie cały dzień. Zapisz sobie 1-2 posiłki. Ja tak robiłam. Tak jak w sumie robię do tej pory, bo robię dla Was przepisy na TikToku, na live'ach, dlatego Wy chcecie znać kalorykę, no bo gdzieś tam marzycie o tym, żeby tą sylwetkę poprawić, dlatego liczycie kalorie, a jak chcemy odejść od tego, bo już osiągnęliśmy cel redukcyjny, zaczynamy wpisywać sobie 1 lub 2 posiłki do fitatu. Czyli nie cały dzień, 1 lub 2. Obserwujemy wtedy, co się dzieje, jak my na to reagujemy Ja uważam, że jest to fajne, troszeczkę głowa się oczyszcza, też nie myślimy cały czas o kaloriach, wiecie, ja nie wyobrażam sobie całe życie myśleć o tym, ile kalorii zjadłam danego dnia. Także pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to właśnie spróbuj sobie jeden lub dwa posiłki wpisywać do fitatu. Tylko jeden lub dwa posiłki dziennie. To jest punkt pierwszy. Kwestia numer dwa. Kwestia numer dwa jest to ważenie. Wiecie, jak dodajemy do fitatu, to wszystko musimy zważyć. Okej, no dobra, tylko teraz jak to zrobić? Czy chcemy dalej ważyć, czy nie? To już jest Wasza opcja. Ja uważam, że nie trzeba tego do końca ważyć. Patrzcie tak, byliście na redukcji jakiś okres, tak? Więc jeżeli wiecie już, że łyżeczka oliwy jest lepsza od 3 łyżek oliwy, no to już sami wiecie, że gdzieś tam w tych posiłkach dajemy łyżeczkę, nie 3 łyżki. Także pierwsze co, odkładamy wagę moim zdaniem i oczywiście zaczynamy od tego, żeby dalej robić takie same posiłki, ale kontrolować te porcje. Czyli właśnie jedna łyżeczka oliwy, jeżeli wiemy, że daliśmy sobie 3 łyżki ryżu na talerz, to dajemy w ciągu dalszym 3 łyżki ryżu na talerz. Nie robimy przesady, ale cały czas kontrolujemy te porcje na oko. Myślę, że słuchajcie, po takim czasie, jeżeli byście na redukcji, doskonale wiecie, jaka porcja będzie dla Was odpowiednia po prostu. Akcja numer 2. Tfu! 3. <laughs> Słuchajcie, rada numer 3 ode mnie jest taka, żeby zaufać sobie. Żeby zacząć słuchać swojego organizmu, zacząć jeść wtedy, kiedy jesteście głodni. Ja to samo robiłam u siebie na redukcji, aczkolwiek wiem, że dużo osób tak nie ma, że gdzieś tam nie umie sobie zaufać. Ale spróbujcie ten jeden dzień właśnie policzyć sobie 1-2 posiłki do fitatu, resztę sobie zaufać. Słuchajcie, wypracowaliście sobie nawyki na redukcji pewne. Dodaliście dużo warzyw do posiłków, dodawaliście dużo białka do posiłków. Róbcie dalej to samo. Jeżeli macie obiad, wiecie, że kurczak to jest super białko, dodajcie sobie kurczaka, dodajcie sobie dużo warzyw, dalej kompletujemy duże, fajne posiłki. Mają wyglądać tak, nie tak. Ok? I to tylko o to chodzi. Cały czas dodajemy dużo warzyw, cały czas dodajemy białko do posiłku, cały czas robicie to samo tak naprawdę, co sobie wypracowaliście na redukcji. Ale ufamy sobie i nie chcemy tego wszystkiego do końca ważyć.
Ja tutaj, słuchajcie, mam taką listę swoją, którą dla Was właśnie przygotowałam. I mam takie coś też, że nie patrz tylko na wagę, ciało się zmienia. I tak, to jest prawda, słuchajcie. Jednego dnia możemy poczuć się lekko, super. Drugiego dnia już na przykład cokolwiek się stało, nie wiem. To nie chodzi o to, że Wy nagle przybraliście kilogram tłuszczu, chodzi o to, że na przykład woda się zatrzymała. My jako kobiety mamy właśnie takie cuda jak okresy i inne rzeczy, także pamiętajcie o tym, że ciało się zmienia i że ciało daje nam sygnały, a niekoniecznie od razu przybraliśmy tłuszcz. Absolutnie nie, tak to nie wygląda, także pamiętajcie, że gdzieś tam to ciało będzie się zmieniało i będzie się zmieniało całe życie. Także pamiętajcie, żeby słuchać swojego organizmu, bo dla niektórych na przykład zjedzenie papryki będzie ok, a dla drugiej osoby już będzie to boleścią żołądka. Także znacie swój organizm, dobrze wiecie, co możecie jeść, czego totalnie raczej chcielibyście unikać i to samo robimy po redukcji. Wiemy, że po tym czujemy się gorzej, więc jedzmy to. I na tej zasadzie ma to wyglądać. Tak naprawdę totalnie według mnie nic się nie zmienia, oprócz tego, że przestajemy obsesyjnie sobie to jedzenie wklikiwać, powiedzmy, do aplikacji do liczenia kalorii. Dobra, teraz stop. Załóżmy, że redukcja się skończyła. Masz już swój cel. Załatwiłaś, załatwiłeś, co miałeś zrobić. Czyli schudłam, schudłem, tyle i tyle kilo, jest super, cel osiągnięty. To co teraz? Teraz, moi drodzy, najfajniejsze będzie to, żeby ustawić sobie nowy cel, żeby zająć się teraz czymś innym. Na przykład, jeżeli już jest to schudnięcie, to chcemy ustawić sobie nowy cel, na przykład, no, chcę poczuć się lepiej, chcę mieć teraz piękniejszą skórę. Chcę się pozbyć, nie wiem, trądziku na twarzy. I ustawiasz sobie nowy cel poredukcyjny. To jest bardzo fajny tip. Uważam, że jeżeli ustawimy sobie jakiś fajny nowy cel, skupimy się tylko na nim, tak samo jak się skupialiśmy na redukcji, to ta redukcja gdzieś tam powoli odchodzi od naszego tematu. My się dalej możemy cieszyć jedzeniem, dalej jemy zdrowo, dalej jemy tak samo, a ustawiliśmy sobie nowy cel, dążymy do czegoś nowego i to jest moim zdaniem bardzo fajne. Ludzie powinni sobie ustawiać właśnie taki cel. Ja zrobiłam to samo. Ustawiłam sobie cel taki, że chcę się dalej super zdrowo odżywiać, ale moim celem na przykład teraz jest to, żeby czuć się codziennie swobodnie, żeby czuć się lekko, żeby czuć się fajnie, żeby cały czas utrzymywać sobie tą wagę. Nawet już, słuchajcie, nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak naprawdę wchodziłam na wagę. Także pamiętajcie o tym, że nie ważymy się obsesyjnie, waga nie jest wyznacznikiem wszystkiego. Ustawiamy sobie nowy cel I to jest najfajniejsze w tym wszystkim, żeby sobie ustawić nowy cel. Nie wiem, to może być nawet zbieranie kasy na wakacje, cokolwiek. Coś, co troszeczkę odseparuje nam myśli właśnie od zakończonej redukcji. Pamiętajcie, że też co za dużo to niezdrowo. Chcemy wyglądać pięknie, ale nie chcemy przy tym wszystkim zwariować. Si? Si? No. Także podsumujmy sobie pierwszy segment. Pierwszy segment jest taki, że przestajesz wpisywać całego dnia, wpisujesz jeden lub dwa posiłki. Następna rzecz, przestań ważyć jedzenie, tylko zrób to na oko. Tak samo jak robiłeś to na redukcji, łyżeczka oliwy to łyżeczka oliwy. Druga sprawa, trzecia, to Zuzia, ja cię nie umiem liczyć. Trzecia sprawa, zaufaj swoim nawykom z redukcji. Si, masz zaufać. Później nie patrzymy na wagę, patrzymy na to, jak się czujemy, na nasze ciało. Nie wchodzicie na wagę. Ja bym tak generalnie, jak ja to robiłam, to tak miesiąc nie wchodziłam na wagę. Słuchajcie, żeby po prostu troszeczkę odpocząć od tego. I ostatnia rzecz, piąta. Ustaw sobie nowy cel pozaredukcyjny. No to zapraszam do segmentu numer 2. Co mi pomogło przestać właśnie liczyć kalorie. Czyli mój przykład. Generalnie, słuchajcie, to jest proces. Nie od razu, żebym zbudowano, więc nie od razu też gdzieś tam te kalorie właśnie przestaniemy liczyć tak dokładnie, bo oczywiście, wiecie, jak ja byłam na tej redukcji, też miałam pewne obawy. O Boże, a co jak wrócę do tej wagi, a jak przestanę liczyć kalorie, to czy nie zgrubnę? Ja miałam te same myśli tak naprawdę, co Wy teraz, którzy to oglądacie. Miałam to samo, co Wy. Więc co mi pomogło? Właśnie to, żeby wpisywać sobie 2-3 posiłki do fitatu. To będę naprawdę katować, bo uważam, że to jest totalny must have, żeby zacząć wpisywać sobie 1-2 posiłki, ewentualnie 2-3 przekąski. Możecie sobie to tak naprawdę dowolnie przebierać, więc to jest to, ale uważam, że to jest proces, który też jest ważny i potrzebujemy na to czasu. To jest najważniejsze. Druga sprawa, jeżeli jest bardzo źle, na przykład tutaj akurat nie mówię o sobie też, ale tak dodam, że jeżeli naprawdę czujecie, że no te 2-3 posiłki to nadal jest takie coś, że o Jezu, wpisałabym ten obiad, to usuńcie tą apkę, usuńcie ją na miesiąc. Ja tej apki akurat nie musiałam usuwać, faktycznie mi pomogło wpisywanie te 2-3 posiłki, maksymalnie 3, ale jeżeli jest taki jeszcze gorzej troszeczkę, to fajnie będzie na miesiąc usunąć apkę z telefonu. I generalnie fajnie pamiętajcie, żeby gdzieś tam Dalej nie myśleć o tym, że jak usuniecie apkę, to równa się przytycie. Nie, to tak nie działa. Pamiętajcie, że to tak nie działa. No i co jeszcze mi pomogło? Zaufałam sobie, zaufałam swoim nawykom z redukcji i dalej jem to, co tak naprawdę jadłam na redukcji, ale tak naprawdę przestałam liczyć kalorie, więc automatycznie też na pewno jem o te 300 kalorii więcej, 400 nawet czasem. Także jak najbardziej przestajemy liczyć kalorie i ufamy sobie. To właśnie pomogło mi przestać liczyć kalorie. Gdzieś tam pamiętajcie, że naprawdę nawyki, zdrowe nawyki się wypracują, kiedy myślicie o tym świadomie, kiedy chcecie coś zmienić na dłużej. Tak. I w ogóle jeszcze jeden fajny tip, ja też go stosowałam. Jest to to, żeby jeść podobne posiłki, które się jadło na redukcji, ale właśnie bez ważenia. Na pewno macie jakieś przepisy, które pamiętacie sobie w głowie. I na przykład wiecie, że na śniadanko były placuszki z serka wiejskiego na przykład, albo pizza na obiad z serka wiejskiego. Zróbcie sobie podobny dzień. Dzień bez liczenia kalorii. I tak, śniadanko, na przykład placuszki z serka wiejskiego, albo nie wiem, kanapki. To, co jedliście zwykle na redukcji. Później obiad, taki sam, który jedliście na redukcji. Dołącz do tego jakąś przekąskę, której zwykle nie dodawałaś do redukcji i na kolację zjedz właśnie to, co też jadłeś na redukcji. To jest moim zdaniem fajny tip, żeby zjeść to samo, co się jadło na redukcji, ale dodać jakąś fajną przekąskę. To też jest bardzo fajny tip, uważam, i to pozwoli być na, moim zdaniem, zerze kalorycznym. Oczywiście jakaś fajna przekąska typu jakieś chrupeczki proteinowe, czy na co macie ochotę, czy wyjść ze znajomymi na lody. Chodzi o to, żeby małymi krokami przestać liczyć kalorie. To naprawdę nie jest, nie od razu, żeby zbudowano, tak jak mówiłam, to jest proces. Proces, żeby też głowa nam odpoczęła troszkę. Segment czwarty. Aktywność fizyczna. No dobra, to teraz pogadajmy trochę o tej aktywności fizycznej, bo generalnie to dużo osób, które było na redukcji, gdzieś tam ćwiczyło, trenowało, spacery, bieganie, generalnie to, co macie ochotę robić, bo na redukcji nie trzeba chodzić na siłownię, można zrobić spacer, 10 tysięcy kroków, 15 w ciągu dnia i słuchajcie, to jest też super aktywność fizyczna, spacery są super, także tutaj, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną po redukcji, zostawiasz ją taką samą, jaka była.
Fajnie by było, gdyby cały czas ta aktywność była z nami. Cały czas pamiętać o tym, że trzeba się ruszać. Po prostu. Czyli jedzonko, ale aktywność fizyczna też jest ważna. Też dalej chodźcie na spacery, weźcie swojego pieska na spacer długi, idźcie sobie na rolki. Dalej lubicie chodzić na siłownię? Chodźcie, bo to tylko progresuje Waszą siłę i fajnie, że jesteście sprawni, wytrzymali, macie poczucie, że dalej jesteście w świetnej kondycji. Także aktywność fizyczna śmiało ma zostać, ona ma z Wami być cały czas. Ma być nieodłącznym elementem Waszego życia. Według mnie to jest super, aktywność fizyczna pomaga na psychikę przede wszystkim. Na takim treningu, na spacerze możemy się wyżyć, możemy sobie odpocząć, możemy przemyśleć pewne sprawy, nasz dzień, jaki był, co się działo. Możemy też po prostu dać z siebie to, co nas cały dzień po prostu męczyło. I to jest fajne, więc aktywność fizyczna moim zdaniem totalnie zostaje taka, jaka była. Jeżeli ćwiczycie sobie 3 razy w tygodniu, chodzicie na zajęcia fitness na przykład, zostawcie sobie te zajęcia fitness. To i tak w niczym nie przeszkadza, a wręcz pomaga. I moim zdaniem aktywność fizyczna zostaje na etapie poredukcyjnym też. Segment następny. <laughs> Suple. Słuchajcie, suple. Co z suplami po redukcji? Czy ja nadal mam stosować, kochani... Hejka! Czy ja nadal mam stosować suple? Oczywiście, że tak. Słuchajcie, suple są super i uważam, że jeżeli bierzemy je cały czas, to nic się totalnie nie stanie. Cały czas możemy sobie suplementować fajne rzeczy. Ja na przykład dalej i na redukcji, i po redukcji cały czas korzystam sobie z kolagenu na przykład. Włosy, skóra, paznokcie, świetna sprawa, piję od 2 lat, także suple moim zdaniem na redukcji też totalnie zostają. Ja też bardzo dbam, staram się przynajmniej dbać o swoje jelita i Wy też powinniście sobie dbać o swoje jelita. Ja sobie biorę, słuchajcie, maślan sodu na przykład, kolostrum też na odporność, omega-3. Normalne, standardowe, słuchajcie, suple, nic dziwnego, ale bardzo fajnie sobie takie suple spadło. <laughs> Fajnie sobie takie suple zostawić, jak najbardziej, bo to absolutnie tak samo jak aktywność fizyczna w niczym nie przeszkadza, a fajnie pomaga. Szczególnie to omega-3. Jezu, mam Nikolasa. Szczególnie to omega-3. Zostawcie sobie, jak najbardziej. No i ten kolagen, też świetna sprawa. Słuchajcie, teraz zobaczyłam sobie na telefonie moje zdjęcia. Moje zdjęcia sprzed roku, jak byłam już, słuchajcie, na wakacjach i właśnie się skapnęłam, Że dosłownie za parę dni, tak naprawdę już, mija rok, odkąd jestem po redukcji. To nie jest wcale 10 miesięcy. Ja tak myślałam, kurde, no jestem z 10 miesięcy po redukcji. Wiecie, że nie? Wiecie, że kurde nie? Ja już jestem tak naprawdę rok po redukcji. To jest moje zdjęcie 18 lipca 2024 roku. Już Wam przybliżam. Albo tutaj Wam się też wklei ta foteczka. Tutaj już jestem rok od redukcji. Obczajcie. Także faktycznie jestem już, słuchajcie, jakiś czas po tej redukcji. Już rok tak naprawdę teraz minął. Taka rocznica troszkę. I zobaczcie. To jest moje zdjęcie rok temu, kiedy kończyłam już tak naprawdę moją redukcję. I byłam wtedy na wakacjach nad morzem i tutaj jestem ja z przepyszną pizzą. Także tutaj już faktycznie tą redukcję gdzieś tam powoli kończyłam. Pozwalałam sobie już normalnie na większą ilość i miałam ochotę zjeść pizzę, to jadłam. Więc tak naprawdę to jestem ja rok temu, dosłownie chwilę po zakończeniu redukcji, a to jestem ja teraz. Dajcie znać, czy widzicie jakąś różnicę, czy może trochę jednak przytyłam, a może nie, a może schudłam jeszcze. Dajcie znać, to są właśnie te dwie różnice. No i co? Nie liczę kalorii rok. To serio przytyjesz? Czy nie przytyjesz, kochanie moje? Chyba nie, co? I już tak, słuchajcie, na zakończenie tej pogadanki, myślę, że fajna pogadanka taka dla tych zamartwiających się osób, bo ja naprawdę wiem, co potrafi czuć taka osoba. Sama gdzieś tam cały czas mam takie myśli, że nie chciałabym wrócić do tego po prostu, co było. Także uwaga, to jest normalne, że będziesz się zamartwiać, że nie chcesz wrócić do swojej wagi. To jest tak zwane drama coś tam. Nie pamiętam, jak to się nazywało, drama, coś po angielsku. W każdym razie wiadomo, że będziemy się zamartwiać właśnie tym, że na tej redukcji, że nie utrzymamy tej wagi. Ale oczywiście, że utrzymamy. Jeżeli potrafimy utrzymać nawyki z redukcji, które wcześniej Wam powiedziałam, to jak śmiało najbardziej możemy utrzymać tą wagę i przestać się tego absolutnie bać. I myślę, że jedyne, co się tutaj zmieniło pomiędzy tym rokiem, to, że mam większego bica. <laughs> Bo cały czas trenuję. Także ewentualnie mogę mieć więcej masy mięśniowej. To na pewno. Także pamiętaj, że ciało się stabilizuje, wahania wagi są też jak najbardziej totalnie normalne, tym bardziej w przypadku u kobiet naprawdę są normalne. Nie przejmujcie się tak wagą, patrzcie na siebie całościowo, patrzcie, jak się czujecie i to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Te tipy, rady uważam, że mogą Wam fajnie pomóc. To jest takie moje zakończenie tego wszystkiego, żeby Wam powiedzieć, że cały czas będzie się to ciało zmieniało, bo chcąc nie chcąc, starzejemy się też trochę, nie? Ten metabolizm cały czas chcemy nakręcać, cały czas chcemy, żeby on był nakręcony, bo po prostu z wiekiem ten metabolizm też troszeczkę zwalnia, także musimy go cały czas napędzać, żeby był jak najfajniejszy. Także pamiętaj, moje słoneczko piękne, że nie musisz się niczym zamartwiać, ciało się stabilizuje, a ja chcę być z Tobą przy tym wszystkim i mam nadzieję, że dasz radę. Po prostu dasz radę i ja w Ciebie wierzę. Mam nadzieję, że w jakiś sposób ta pogadanka troszeczkę Wam pomogła. Bardzo się cieszę, że obejrzeliście ten film do końca, że pogadaliśmy sobie razem tak luźno. Myślę, że takie pogadanki są mega spoko. A jak jesteś po redukcji, to pamiętaj, to jest dopiero początek. Także dalej rób to, co robisz, odżywiaj się zdrowo, pij dużo wody, chodź na spacery, uprawiaj jakąkolwiek aktywność fizyczną. Zapisuj sobie tym razem trochę mniej do tego fitatu i naprawdę to nie jest takie straszne. Ja potrafiłam z tego wyjść, Ty też potrafisz z tego wyjść, z tego liczenia takiego całościowego. Więc naprawdę mocno trzymam za Was kciuki. Jak macie jeszcze jakiekolwiek pytania odnośnie redukcji, jeżeli nie wyczerpałam jakiegoś tematu do końca, koniecznie napiszcie w komentarzu, ja chętnie nagram jeszcze jakiś film pogadankowy o tej tematyce. Chciałam Wam przedstawić, jak to było u mnie, co mi pomogło właśnie wyjść troszeczkę z tej redukcji, popatrzeć na siebie trochę inaczej i zacząć po prostu robić to, co robiłam, ale dalej fajnie, dalej zdrowo, dalej moje nawyki zostały. Także życzę Wam tego samego, żeby dla Was była to fajna droga, nie męczarnia. Zapraszam Was też, odsyłam Was do filmu o tym, jak schudłam te 20 kilo, co mi pomogło wejść na redukcję, jak ta moja redukcja przebiegła, foteczki przed i po tego typu, to znajdziecie właśnie w tym filmie. No i co, zapraszam Was na Instagrama, tam są pełno fajnych przepisów, które możecie wykorzystać, które możecie robić śmiało w zapisanych relacjach. Jest ich bardzo, bardzo dużo, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Na TikToka, gdzie gotujemy na żywo, właśnie tam robimy wszystkie przepisy, które później trafiają na Instagrama. No i co? Zostawcie suba, lajka na tym kanale za takie pogadanki. Mam nadzieję, że będzie dużo lajków, bo zbieram lajki, zbieram Was tutaj jak najwięcej. Także będzie mi bardzo miło, jak zostaniecie na tym kanale, są to fajne treści. I życzę Wam pięknego dnia i trzymam za Was kciuki.
Trzymajcie się, do następnego, bye!